Tempus fugit. Jakby z każdym kolejnym rokiem Ziemia kręciła się coraz szybciej wokół Słońca. Gdy przeszłość jest już za nami i można ją ująć jednym słowem, nieodwracalne, przyszłość wciąż jest przed nami zakryta, a my mamy do dyspozycji tylko ten moment w czasie, w którym aktualnie jesteśmy, teraźniejszość. Teraźniejszość można spędzić różnie, hołdując zasadzie carpe diem, starając się osiągnąć stan o wdzięcznej nazwie life-work balance, albo zupełnie ascetycznie. Niezależnie jednak od sposobu i upodobania oraz stylu zwanego życiem, jednej rzeczy nie wolno nam unikać – podejmowania decyzji. Czy zatem wyrażenia tylko ten moment, liczy się tu i teraz są na pewno zawsze adekwatne? Nasze obecne wybory, postępowanie, postawy to nic innego jak materiał, z którego tworzymy dzień po dniu kształt świata, w jakim przyjdzie żyć kolejnym pokoleniom. Decyzje podejmowane dziś stanowią klucz do przyszłości, naszej i całej ludzkości. Tempus fugit, a my musimy się na chwilę zatrzymać, by zastanowić się, jaki kształt, jaki świat, jaką przyszłość tworzymy. Nie na wszystko mamy wpływ, nie wszystko od nas zależy, jednak możemy zrobić bardzo dużo, podejmując mądre decyzje w oparciu o zasadę wybieram dobro, unikam zła. Pomyśl o tym.